dziesięć. Kolejowy Czarnobyl. Katastrofa kolejowa pod Ufą.
Oho!
Ulatniający się gaz zebrał się w niewielkiej kotlinie, w której znajdowały się tory. W pewnym momencie, gdy dwa pociągi pasażerskie mijały się na szlaku, doszło do eksplozji. Prawdopodobnie iskry spod kół lub hamulców pociągu spowodowały zapłon stężonego przy torach gazu, powodując ogromną eksplozję, której moc oszacowano na około trzysta ton trotylu. Wybuch był tak potężny, że wstrząsy sejsmiczne odnotowano w promieniu tysięcy kilometrów.
O kurwa.
Fala ognia i gorącego powietrza natychmiast pochłonęła oba pociągi, w których znajdowało się łącznie ponad tysiąc trzysta osób. Płonące wagony z siłą wyrzucone z torów zamieniły się w kupę zgliszczy. Pośrednią przyczyną katastrofy było pęknięcie rurociągu. Początkowo miał on służyć do transportu ropy naftowej, ale w pośpiechu został przeformatowany do transportu wysoce łatwopalnych węglowodorów. Władze radzieckie, pragnące zaoszczędzić na kosztach, anulowały instalację automatycznego systemu wykrywania wycieków, zwiększając tym samym ryzyko katastrofy.
Zobaczcie, batonika mam.
Dodatkowo w noc katastrofy w rurociągu podniesiono ciśnienie z powodu zwiększonego zapotrzebowania, co jeszcze bardziej zwiększyło prawdopodobieństwo awarii.
Bardzo dobry.
dziewięć. Tragedia w Swierdłowsku. Przez wielu jest nazywana biologicznym Czarnobylem. Katastrofa w dzisiejszym Jekaterynburgu była wynikiem wycieku wyjątkowo szkodliwego dla ludzi wąglika. Katastrofa wydarzyła się drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to z tajnego Wojskowego Instytutu Problemów Techniki Wojskowej, zajmującego się produkcją broni biologicznej, wydostały się do atmosfery zarodniki laseczki wąglika. Awaria w instytucie była wynikiem błędu ludzkiego. Pracownicy nocnej zmiany w fabryce zapomnieli wymienić filtr w systemie wentylacyjnym, co pozwoliłoby przez kilka godzin do atmosfery uciekały przetrwalniki wąglika. Chmura zarodników została rozniesiona przez wiatr, siejąc spustoszenie na bardzo dużym obszarze. Wąglik, czyli gatunek tlenowej bakterii przenoszony drogą kropelkową, spowodował zachorowania, w konsekwencji których wiele osób cierpiało na poważne problemy zdrowotne. Najbardziej ucierpiała załoga pobliskiej fabryki ceramiki, która znajdowała się na drodze wiatru. Oficjalna informacja, którą władze przekazały społeczeństwu, mówiła o wybuchu epidemii wąglika spowodowanej zjedzeniem skażonego mięsa. Był to celowy zabieg mający na celu ukrycie prawdziwej militarnej przyczyny tragedii. Dokładna liczba poszkodowanych pozostaje do dzisiaj nieznana, ponieważ władze Z S R R, dążąc do zatuszowania incydentu, utajniły wszystkie możliwe informacje. Szacuje się jednak, że w wyniku katastrofy odeszło z tego świata co najmniej sześćdziesiąt cztery osoby, choć niektóre źródła podają, że liczba ta mogła być co najmniej dwukrotnie wyższa. Przez lata tajemnica katastrofy była pilnie strzeżona, a wszystkie próby dotarcia do prawdy były brutalnie tłumione. Oprócz tego Związek Radziecki przez lata zaprzeczał, że w instytucie, w którym doszło do incydentu, prowadzono program broni biologicznej.
Był wąglik. Tak.
osiem. Katastrofa w Siewieromorsku. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Siewieromorsku, zamkniętym mieście wojskowym i głównej bazie radzieckiej floty północnej, doszło do katastrofy, o której nikt miał nie usłyszeć.
Ale okręt.
W magazynach w Siewieromorsku składowano olbrzymie ilości uzbrojenia, w tym pociski manewrujące, torpedy, a także rakiety z głowicami jądrowymi. Te ostatnie jednak pozostały nienaruszone, prawdopodobnie tylko dzięki szczęśliwemu zbiegowi okoliczności. Około godziny osiemnastej, tuż po zakończeniu służby w rejonie technicznym jednostki wojskowej zauważono dym. Początkowo wydawało się, że sytuacja jest niegroźna i pożar uda się szybko ugasić. Zaledwie kilkadziesiąt minut później pozornie niegroźne zadymienie przekształciło się w prawdziwe piekło.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj z usług mojego ochroniarza Vincenta, Grzechownika.
Doszło do pierwszej potężnej eksplozji w magazynie, w którym przechowywano około pięćset pocisków
Wiecie, o co chodzi, zawsze.
Widzisz mleko, a mówiłeś, że Związek Radziecki udało pierwszy latał do kosmosu? Ty, smoku, jesteś jakiś spierdolony? Nie ma chyba większego hejtera Związku Radzieckiego i Rosji niż ja.
przeciwlotniczych. Po pierwszym wybuchu, który wstrząsnął całym miastem, nastąpiły kolejne, jeszcze silniejsze detonacje. Seria eksplozji trwała przez kilka dni, a świadkowie opisywali sceny rodem z apokalipsy. Wybuchające rakiety wystrzeliwały w niebo, tworząc grzyby dymu, co wywołało panikę i masową ucieczkę ludności cywilnej z miasta. Oficjalna przyczyna katastrofy nigdy nie została do końca wyjaśniona, jednak za najbardziej prawdopodobną uznano ludzkie zaniedbanie. Jedna z teorii mówi o niedopałku papierosa rzuconym przez jednego z żołnierzy, który wpadł do niewłaściwie zabezpieczonego magazynu amunicji. Inna teoria wskazywała na przypadkowe skierowanie wiązki promieniowania z urządzeń radarowych, co mogło spowodować zapłon niebezpiecznych materiałów. Jak to było w zwyczaju władz radzieckich, po incydencie próbowano zataić i umniejszyć skalę zdarzenia. Początkowo oficjalne dane podawały, że w katastrofie poszkodowane zostały zaledwie dwie osoby. Jednak rzeczywisty bilans był znacznie gorszy. Szacuje się, że w wyniku eksplozji pożegnało się ze światem około trzystu osób, w tym wielu żołnierzy, którzy brali udział w akcji ratunkowej. Przez pewien czas Flota Północna, kluczowe zgrupowanie morskie Z S R R, była całkowicie pozbawiona zdolności bojowych. siedem. Katastrofa kysztymska. Do tragedii doszło w tajnym kompleksie, który zajmował się produkcją plutonu do radzieckiej broni jądrowej. W jednym ze zbiorników na silnie radioaktywne odpady doszło do awarii systemu chłodzenia. W efekcie temperatura w zbiorniku zaczęła gwałtownie rosnąć, co doprowadziło do wysuszenia i eksplozji zgromadzonych tam materiałów. Eksplozja nie była jednak typowym wybuchem jądrowym, ale tak zwaną brudną bombą. Ogromna siła wyrzuciła w powietrze tony silnie radioaktywnych odpadów. Powstała chmura radioaktywnego pyłu i gazów, która wznosiła się na wysokości kilometra, a następnie rozciągnęła się na ponad trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Siła eksplozji była porównywalna do nawet stu ton trotylu. Ostatecznie skażeniu uległ obszar o powierzchni co najmniej dwudziestu trzech tysięcy kilometrów kwadratowych, co można porównać do rozmiarów dzisiejszej Słowenii. Promieniowanie było tak silne, że świeciło się niebieskim światłem. Szacuje się, że około dwieście osób odeszło z tego świata na skutek ostrej choroby popromiennej.
Władze ewakuowały od dziesięciu do dwunastu tysięcy osób, a setki tysięcy osób, być może nawet dwieście siedemdziesiąt tysięcy, zostało narażonych na działanie promieniowania. Wiele skażonych miejscowości zostało zrównanych z ziemią i przykrytych piachem. A władze radzieckie natychmiast podjęły działania mające na celu zatuszowanie katastrofy. Nie ogłaszano alarmu, a ewakuacja mieszkańców z najbardziej skażonych obszarów rozpoczęła się dopiero po tygodniu od wybuchu. Ludność nie była informowana o zagrożeniu, co doprowadziło do wielu niepotrzebnych poszkodowanych. Prawda o tragedii była ukrywana przez dziesięciolecia. Pierwszy oficjalny komunikat na temat tragedii został wydany dopiero po upadku Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku za czasów administracji Borysa Jelcyna. sześć. Kijowskie tsunami. W wąwozie Babi Jar w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Niemcy dokonywali masowych likwidacji ludności. Było to miejsce jednej z największych tragedii w historii współczesnego świata. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku władze Kijowa chciały zatuszować to miejsce zgodnie z ówczesną polityką Stalina. Postanowiono systematycznie zsypywać do wąwozu płynne odpady, głównie budowlane, co po kilkunastu latach zemściło się tragedią. Przywożone na miejsce odpady składające się głównie z gliny, piasku i wody w sumie przekroczyły objętość czterech milionów metrów sześciennych już na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Zapora, która miała utrzymać tak ogromną masę osadów, była jednak prowizoryczna i zbudowana bez jakichkolwiek norm bezpieczeństwa. Mimo sygnałów o przeciekaniu i pęknięciach zbudowanego wcześniej w pośpiechu wału, władze miejskie Kijowa zignorowały wszelkie ostrzeżenia. trzynastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku po intensywnych opadach deszczu i pod wpływem narastającego ciśnienia wał w Babim Jarze pękł. Potężna fala błotnistej masy runęła na leżącą niżej dzielnicę Kureniwka. Lawina mająca od czterech do nawet czternastu metrów wysokości sunęła z ogromną prędkością. Na swojej drodze zmiotła wszystko: domy mieszkalne, zakłady przemysłowe, cmentarz oraz zajezdnię tramwajową, porywając samochody i ludzi.
Pojebane, co?
Świadkowie wspominali, że błoto zastygało w twardą, skalną skorupę, grzebiąc pod sobą wszystko i wszystkich. Katastrofa była tak nagła, że wielu mieszkańców nie miało szans na ucieczkę. Oficjalnie podano, że w katastrofie poszkodowanych zostało sto czterdzieści pięć osób, ale świadkowie i późniejsze badania historyczne wskazują, że ostateczna liczba była znacznie wyższa i mogła sięgnąć nawet dwóch tysięcy osób. Po przerwaniu zapory władze radzieckie natychmiast zablokowały komunikację telefoniczną z resztą kraju, a wojsko otoczyło i odizolowało teren tragedii. Informacje o katastrofie zostały utajnione i nie trafiły do opinii publicznej przez ponad czterdzieści lat.
O kurwa.
Kilku inżynierów i urzędników odpowiedzialnych za projekt i utrzymanie tamy zostało skazanych, ale prawdziwi winowajcy, czyli władza, uniknęła odpowiedzialności. pięć. Eksplozja pociągu zniszczyła miasto Arzamas. O godzinie dziewiątej trzydzieści dwie pociąg towarowy, który przejeżdżał przez miasto, nagle eksplodował, wywołując potężną falę uderzeniową, która wstrząsnęła całą okolicą. To wydarzenie, choć rzadko się o nim wspomina, było jednym z najtragiczniejszych tego typu incydentów w Europie po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jak się później okazało, pociąg przewoził łącznie sto osiemnaście ton materiałów wybuchowych, w tym heksogen, Jeden z najsilniejszych znanych materiałów wybuchowych.
Heksogen.
Do eksplozji doszło na przejeździe kolejowym w pobliżu stacji Arzamas jeden. Z nieznanych przyczyn heksogen uległ detonacji, powodując wybuch kolejnych materiałów, które znajdowały się w trzech wagonach towarowych. W wyniku eksplozji na ziemi powstał krater o głębokości dwudziestu sześciu metrów, a siłę wybuchu można było odczuć z odległości ponad dwudziestu pięciu kilometrów. Skutki eksplozji były niewyobrażalne. W mgnieniu oka sto pięćdziesiąt jeden budynków zostało zniszczonych lub poważnie uszkodzonych. Wśród nich znajdowały się dwa szpitale, czternaście szkół, sześćdziesiąt dziewięć sklepów, a także osiemdziesiąt cztery bloki mieszkalne. Katastrofa pozbawiła dachu nad głową ponad osiemset rodzin. Pomimo wysiłków służb ratunkowych liczba poszkodowanych była ogromna. Oficjalne dane mówiły o niemal tysiącu osób. Po katastrofie oficjalnie stwierdzono, że przyczyną eksplozji było naruszenie przepisów dotyczących załadunku i transportu materiałów wybuchowych. Jednak po latach pojawiły się alternatywne teorie. Niektórzy, w tym ówczesny gubernator obwodu Niżnonowogrodzkiego, sugerowali, że eksplozja mogła być zaplanowana przez służby specjalne. Według tej teorii celem ataku było wywołanie destabilizacji w Związku Radzieckim w okresie, gdy kraj przechodził przez trudny okres pierestrojki. cztery. Katastrofa nuklearna w Zatoce Czamża. Incydent miał miejsce na terenie stoczni remontowej w pobliżu Władywostoku. Katastrofa była związana z atomowym okrętem podwodnym K czterysta trzydzieści jeden klasy Echo dwa i miała miejsce podczas wymiany rdzeni reaktora. Zauważono, że pod uszczelkę reaktora dostały się zanieczyszczenia, które mogły wpływać na jej szczelność. Przeprowadzone testy wykazały, że tak właśnie było. Uszczelnienie wytrzymywało trzykrotnie niższe ciśnienie wody od wymaganego. Ostatecznie z powodu rażących naruszeń procedur bezpieczeństwa oraz błędów doszło do niekontrolowanej reakcji łańcuchowej, czyli znacznie zwiększonej reaktywności promieniotwórczej. W konsekwencji niewyobrażalnie przyspieszająca reakcja łańcuchowa doprowadziła do potężnej eksplozji termicznej reaktora. Wybuch był tak silny, że zniszczył kadłub okrętu i wyrzucił w powietrze ważącą dwanaście ton osłonę reaktora. Eksplozja natychmiastowo zdezintegrowała dziesięciu marynarzy, a na promieniowanie w różnym stopniu narażonych było co najmniej dwieście dziewięćdziesiąt osób, w tym pracownicy stoczni, marynarze i ratownicy. Ostatecznie dziesięć osób doznało ostrej choroby popromiennej. Poziom promieniowania w epicentrum zdarzenia był ekstremalnie wysoki. Co gorsza, pierwsze działania ratownicze prowadzono bez odpowiedniego przeszkolenia i sprzętu ochronnego, co jeszcze bardziej zwiększyło liczbę osób narażonych na skażenie. Eksplozja spowodowała również silne skażenie radioaktywne zatoki oraz okolicznych terenów. Opad radioaktywny w postaci pyłu i pary utworzył smugi skażenia o długości kilku kilometrów, które objęły swoim zasięgiem budynki i pojazdy na sąsiadujących terenach.
A to są debile, co?
Głównym izotopem odpowiedzialnym za skażenie był kobalt sześćdziesiąt. trzy. Tragedia w Nazino.
W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku na niewielką i odizolowaną wyspę Nazino, położoną głęboko w dzikiej Syberii, przybyło około sześć tysięcy siedemset osób.
Nazi, no.
Byli to tak zwani elementy zdeklasowane, ludzie aresztowani na ulicach Moskwy i Leningradu w ramach represyjnej polityki Z S R R. Wśród nich znajdowali się bezdomni, drobni przestępcy, ale także zwykli obywatele, którzy nie przypadli władzy do gustu, a nawet osoby bardzo młode, kobiety oraz osoby starsze, w tym nawet stutrzyletni mężczyzna. Celem władz było stworzenie tam kolonii pracy, jednak projekt ten był od początku skazany na porażkę z powodu braku jakiegokolwiek przygotowania. Deportowani, wycieńczeni wielotygodniowym nieludzkim transportem bydlęcymi wagonami i barkami, zostali wysadzeni na niezamieszkałej wyspie o długości zaledwie trzech kilometrów i szerokości sześciuset metrów. Na miejscu nie było żadnych narzędzi do budowy schronień, jedzenia, ubrań ani opieki medycznej. Panował tam zimny syberyjski klimat. Już pierwszej nocy po przybyciu spadł obfity śnieg, a blisko trzysta osób zamarzło. Jedyną pomocą było dwadzieścia ton mąki zrzuconej na brzeg. Wygłodniali ludzie rzucali się na nią, co doprowadziło do chaosu, bujek i tratowania się nawzajem. Ziemia była zamarznięta, co uniemożliwiło kopanie ziemianek, a bez pieców mąka była jedzona na surowo lub mieszana z brudną wodą, co wywołało epidemię czerwonki. Sytuacja na wyspie szybko przerodziła się w istny koszmar. Władze przejęły gangi pospolitych przestępców. Dochodziło do zdarzeń ekstremalnych. Relacje świadków, w tym miejscowej ludności, opisują przerażające sceny, gdzie ludzie atakowali się nawzajem, a z ludzkich pozostałości spożywano miękkie części. W ciągu zaledwie trzynastu tygodni odeszło z tego świata na wyspie dwa tysiące osób z powodu głodu, chorób, wyziębienia i aktów przemocy. Kolejne dwa tysiące osób zaginęły. Ocalałych, którzy przetrwali ten koszmar, często nie ratowano, a jedynie przenoszono w inne miejsca zesłania, gdzie wielu z nich również straciło życie. dwa. Zatonięcie statku Admirał Nachimow. Ta katastrofa wydarzyła się w nocy z trzydziestego pierwszego sierpnia na pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku o godzinie dwudziestej trzeciej dwadzieścia czasu moskiewskiego. W pobliżu portu w Noworosyjsku na Morzu Czarnym radziecki statek pasażerski Admirał Nachimow zderzył się z masowcem Piotr Wasiow. Mimo że oba statki były wyposażone w nowoczesne systemy radarowe, żaden z kapitanów nie podjął odpowiednich manewrów, aby uniknąć kolizji. W rezultacie Piotr Wasiow wbił się w prawą burtę admirała Nachimowa, tworząc w kadłubie ogromną wyrwę. Bezpośrednią przyczyną kolizji były rażące błędy i zaniedbania po stronie obu kapitanów. Kapitan admirała Nachimowa, Wadim Markow, zignorował sygnały ostrzegawcze, opuścił mostek kapitański i powierzył prowadzenie statku drugiemu oficerowi. Natomiast kapitan Piotra Wasiowa, Wiktor Tkaczenko, zbagatelizował sygnały, twierdząc,
Kurwa, nie chcesz mi się tego oglądać.
H G, you already know how we coming, man. Let's get it. It's lit. Lit. Just take a look at the drip. Drip. You boys don't get fly than this. This. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch.